Będzie to rodzaj sentymentalnej podróży, podczas której usłyszą Państwo piosenki. Z pewnością Państwo dobrze je znają, ale które jeszcze nigdy nie gościły na tej scenie tutaj gromnickiej.
Do grającej szafy grosik wrzuć jeden malusieńki grosz, bo tam w środku śpi melodistą, więc je swym grosikiem zbudź. Bugi, ugi, bugi, ugi, cza, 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 czarodziejska szafa gra.
Ale wydaje mi się, że te szafy chyba przetrwają, bo wystarczy tylko mały grosik, a ile, ile wspaniałej zabawy.
Mały grosz. Tak. Powiem Panu.
Parasolki, parasolki dla dorosłych i dla dzieci. Parasolki, parasolki, kropla przez nie nie przeleci. Parasolki, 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 bardzo tanie. Parasolki, parasolki, proszę brać, panowie, panie.
Z gitarą byłby dla mnie parą, chcę życie śpiewająco razem iść. Chłopiec z gitarą byłby dla mnie parą, mógłby mnie o rękę prosić choćby dziś.
Zrozumiał wtedy książę to, że tylko jedna w świecie jest ta, którą kochał wszystkie dni i wrócił znów do róży swej. Gdzie jesteś, mały książę, gdzie? Odszedłeś z mej książeczki kart. W świecie, gdzie nikt nie kocha róż, na zawsze ktoś pozostał sam. Malowana la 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 la, malowana la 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 la, malowana la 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 la, malowana la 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 la. Chodzą tam ludziska, targują, malowane lale kupują. Która najładniejsza, ta czy ta, która jest dobra, Albo zła. Malowana la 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 la, malowana la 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 la, malowana la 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 la, malowana la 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 la.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Kiedy ochotę miałam na kino, tyś miał na lody na stół. Chciałam, by razem czas nam upłynął, ale tyś zmienił czas swój. Zawsze lubiłam stare piosenki, a ty wolałeś big beat. Wszystko się zmienia teraz, te dźwięki, humor poprawił mi w mig.
Codziennie bierze mnie złość i codziennie mam tego dość. Codziennie proszę, że nie, lecz w końcu idę na mecz. Bo on mówi, że to zdrowo, że zaprawę trzeba mieć sportową. Jeśli zimno, mogę włożyć w jego płaszcz, lecz on musi przecież grać. Bo mój chłopiec w piłkę kopie, wczoraj bramki strzelił dwie. Od niedzieli do soboty ciągle tylko mecz, mecz, mecz.
Piosenkarką będę może, mam szalenie mocny głos. Kiedy śpiewam, to zagłuszam odgłos jerychońskich trąb. Moje solo wciskam glebę, ja mam power, ja mam sad. Trzecie miejsce w Sochaczewie, do kariery pierwszy krok. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi.
Koniec koncertu w Gromniku. Muszę wracać do tych swoich lat, do tego 2015 roku, także bardzo przepraszam, ale muszę już uciekać.
No tak. Ależ droga pani Ewelinko, spodziewałem się tego.
Tak.
Mam dla pani prezent.
Dziękuję.
50 groszy do grającej szafy.
I on będzie zawsze pasował, tak?
Zawsze, bo to jest taki...
Do tej szafy, tak?
Do tej szafy, bo to jest taki suwenir ode mnie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Specjalny żeton od pana Jacka.
I piosenka.
Ostatni raz zagrajmy bąk, w kieszeni ręka odnalazła grosz. Do grającej szafy grosik wrzuć jeden malusieńki grosz. Bo tam w środku śpi melodistą, więc i swym grosikiem zbudź. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska szafa gra. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska szafa gra.